Cześć, witaj, to ja zza ekranu, <laughs> telefonu albo komputera. Witam Cię serdecznie, serdecznie, o tak, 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 takie serducho. Chyba już skończyliście lekcję przed świętami. Mam nadzieję, że będziecie pomagać w wypiekach i w ogóle w takich różnych rzeczach i w sprzątaniu swoim kochanym rodzicom. Zresztą też mnie słuchają starsi, no więc <clears throat> Wy będziecie sami też coś robić, coś fajnego. Proponuję Wam jakieś baby, babeczki, jakieś mazureczki. To nie jest trudne, super fajna sprawa. Szczególnie taki kruchy, mam taki superowy przepis. Nazywa się kruche ciasto milionera. Ekstra, normalnie kruchutki spód. Do tego masa tofi, orzechy włoskie albo migdały gdzieś tam powkładane. I na to robię polewę z czekolady mlecznej i gorzkiej. <clears throat> Pychota, mówię, szczególnie na drugi dzień pyszności. Moi synkowie się tym zajadają, zresztą nie tylko oni. Ale ja nie o tym tak naprawdę. <clears throat> Będą teraz porządki w domu przed świętami, już są na pewno, i wypieki. A ja taką mam dla Ciebie propozycję, <clears throat> żebyś znalazła chwileczkę, żeby zrobić porządek we własnym serduszku. <laughs> Więc tam też zajrzyj, czy wszystko jest ok. <clears throat> U nas katolików jest spowiedź. Spowiedź, ale przed spowiedzią trzeba trochę posprzątać, zrobić sobie rachunek sumienia, żal za grzechy, nie? <clears throat> I postanowić tak mocno poprawę. Więc do tego Was zachęcam, żebyście właśnie zajrzeli w głąb siebie, żebyście tam do serduszka swojego zaprosili Pana Boga, który jest najcudowniejszym jakby ojcem i matką dla nas. On nas stworzył. On nas tutaj wysłał na ziemię w jakimś celu, żebyśmy się troszeczkę nauczyli czegoś i żebyśmy dawali z siebie dużo miłości, tylko że niektórzy o tym zapominają. <clears throat> Proponuję Wam jeszcze otworzyć sobie Pismo Święte i przeczytać, co się działo przed zmartwychwstaniem, co się działo teraz właśnie jeszcze przed ostatnią wieczerzą, która będzie jutro <clears throat> i przed męką i śmiercią Pana Jezusa, która będzie w piątek, którą obchodzimy, tak tradycyjnie świętujemy wieczorem. I No i <clears throat> w ogóle poczytajcie sobie w Ewangeliach naszych ewangelistów w Biblii. Mamy to pięknie opisane. Polecam też bardzo, bardzo przeczytać sobie, <clears throat> ale dla tych starszych, książkę Pasja. Książkę filmu nie oglądałam, bo się bałam, a <laughs> bałam się, że po prostu, że bardzo to przeżyję. Wolałam książkę, ale chyba książka dla mnie była bardziej tragiczna. Nie mogłam jej przeczytać po prostu od razu, bo bardzo przeżywałam mękę Pana Jezusa. <clears throat> Także ktoś jak ma ochotę, to zachęcam do przeczytania Pasji. Pasja jest napisana na podstawie wizji Anny Katariny Emmerich. To też można sobie zgłębić ten temat. Więc kochany, kochana moja, kochani wy wszyscy, którzy tam jesteście i przybywacie, bardzo Was kocham. Bardzo często o Was myślę, codziennie. Niektórzy z Was piszą do mnie codziennie jakieś tam komentarze i w ogóle jest to dla mnie przemiłe, przecudowne. Zapraszam Was też do zerknięcia na mój kanał, na którym śpiewam, BeataJaszyk. Tam znajdziecie piosenki religijne, covery różne, ponieważ śpiewanie to jest moja pasja i moja miłość, więc no i Bóg jest też moją miłością, tak? Więc łączę to i śpiewanie o miłości, śpiewanie o Bogu. Mam nadzieję, że może ktoś z Was znajdzie tam coś dla siebie, może Wam się spodoba. Byłoby mi bardzo miło, chociaż pewnie ci, którzy nie lubią wysokich tonów, to pewnie od razu stamtąd <laughs> uciekną. <clears throat> No tak, jest spontanicznie, jest fajnie, nie wiem, czy ktoś zauważył, podcięłam sobie włosy, poszłam, kiedy to było? Nie wczoraj, tylko przedwczoraj w nocy do łazienki i stwierdziłam, że nożyczki mam, grzebień też, <laughs> coś by z tym zrobił. No i jakoś wyszło, może nie jest tragicznie, ja wiem. <clears throat> Jeszcze przydałoby się sobie tu jakąś, no, jakąś chyba pokolorować troszkę, <laughs> ale nie jak pisanka. No właśnie, robicie już pisanki? Robicie? No, ja mam nadzieję, że się będę dobrze czuła, bo wczoraj miałam straszną migrenę i tragedię. I tak ostatnio mam co chwileczkę. A więc, kochani, życzę Wam cudownych dni jeszcze teraz przed świętami, cudownych przeżyć, spotkań pomimo lockdownu, może takie online nawet.
Życzę Wam, żebyście dawali sobie dużo miłości, żebyście czasem śpiewali. Tu Wam pokażę moją gitarę. O, gitara moja akustyczna. O, <laughs> kochana moja, palce mnie z niej bolą, tak? <laughs> Bo jak się rzadko gra, a ostatnio nie miałam czasu, to potem jak się troszkę więcej pogra, to po prostu boli, boli, boli. Wszyscy, którzy grają na instrumentach muzycznych strunowych, szczególnie wiolonczela, gitara, nie wiem, czy skrzypce, to wiedzą, o czym ja mówię. <laughs> Syn tutaj do mnie coś. <laughs> Więc, no tak jak zwykle, rozgadałam się. Piękne słoneczko świeci, tak, ciekawe, czy będzie wiosna. Wiosna! Czy będzie wiosna teraz? Dzisiaj jestem szczęśliwa, bo mnie głowa nie boli. Jestem szczęśliwa teraz, tak, bo jeszcze rano mnie bolała. Także jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że obudziłam się dzisiaj, że jest piękne słoneczko, że kotek sobie śpi na parapecie. Kotek, może Wam pokażę kotka. Nie wiem, czy kotka tu widać. Jest kotek? O, jest kotek. <clears throat> No. Także właśnie jestem szczęśliwa z tego powodu. <clears throat> Dziwne rzeczy dzieją się na świecie. Dziwne naprawdę. I polecam Wam bardzo zaufać Bogu, bo różnie być może będzie się działo. Tylko Bóg nas może uratować. On posyła swoich aniołów, aby nam pomagali. Matkę Bożą, która cały czas gdzieś tutaj czuwa nad nami i prosi, abyśmy właśnie posprzątali te nasze serca, nie tylko przed Wielkim Postem, ale w ogóle, nie, co ja mówię, nie przed Wielkim Postem, nie tylko przed świętami, <clears throat> ale w ogóle, żebyśmy zrobili tam porządek w naszym sercu, w naszej duszy, w naszych uczynkach, żebyśmy zwrócili się do Boga, bo zapominamy, naprawdę zapominamy, ja to wiem, bo ja też czasem zapominam, nawet śpiewając zapominam. <laughs> Po prostu ja jak się czymś już zajmę, na przykład jakąś pracą, to już w ogóle zapominam o różnych rzeczach. Wynajduję sobie coś tam nowego. Kochana moja, kochany mój, proszę Cię, szukaj relacji z Bogiem. Wpuść tego Pana Boga do Twojego serduszka, do Twojego serca.
Kochaj. Kochaj siebie. Kochaj wszystkich bliskich wokół ciebie. Dawaj im dużo miłości, nawet jeśli tylko przez modlitwę. Wkrótce zamieszczę jeszcze modlitwę taką inną, której nie znacie, do Michała Archanioła, to do niego też się zwracajcie. W razie jakichś problemów, że coś się dzieje nie tak w życiu, Michał Archanioł jest niesamowitym orężem, niesamowitą obroną taką. Ja sobie go wyobrażam jako ogromnego anioła, przepięknego, takiego mężczyznę rosłego, zbudowanego z takim ogromnym, świetlistym mieczem. Nie wiem, czy wy sobie tak wyobrażacie. I ten Michał Archanioł i w ogóle wszyscy aniołowie są dla nas, aby nam pomagać. Więc możecie się do nich zwracać, jak tylko macie jakiś problem. Aniołów jest mnóstwo. Aniołów jest mnóstwo, nawet Polska ma swojego anioła, stróża, patrona Polski. Przypuszczam, że nawet każde miasto, każda wieś, być może każda rodzina ma też osobnego. Każdy z nas ma. Także zwracajcie się do swoich aniołów stróżów i do aniołów, którzy zajmują się też, to się mówi, że czy patronów też, tak? Ale przypuszczam, że są aniołowie, którzy się naprawdę zajmują różnymi rzeczami i jak tylko ich o to poprosicie, to Wam pomogą. Znowu poleciałam z różnych rzeczy, z jednych na drugie. <clears throat> Ale mam nadzieję, że ktoś coś z tego wyciągnie. Tak, właśnie. Coś miałam Wam jeszcze chyba pokazać, ale tego tutaj nie ma. O, właśnie, Pismo Święte, ale to już mówiłam, tak. No więc o, pokażę Wam, jakiego mój synek zrobił bocianka, tak, lekcję online. Wy pewnie też coś tam robicie. Trochę Wam rodzice pomagają, ja też pomagam, jak tylko mogę. Tak, dzisiaj bym mogła pomagać, bo jestem pełna energii. Trochę mi pracy jeszcze zostało. Mam nadzieję, że wyskrobię, wydrapię, bo ja drapię pisanki, kilka pisanek. A Wy właśnie podzielcie się ze mną, czy Wy drapiecie, czy malujecie woskiem, czy w ogóle tylko kolorujecie, czy naklejacie, jakie są tam u Was tradycje. W ogóle napiszcie, skąd jesteście. Bardzo, bardzo chciałabym wiedzieć, skąd jesteście, bo Wiem, że niektórzy tutaj tylko przychodzą raz, czasem na kanał i znikają. Niektórzy są ze mną bardzo już długo. Dlatego mam nadzieję, że czujecie to, że Was bardzo, bardzo, nie powiem, że lubię, bo Was bardzo lubię, ale że ja Was bardzo kocham. Naprawdę. Bardzo cieszę się, kiedy mogę czytać Wasze komentarze, kiedy mogę Wam pomóc. To jest naprawdę dla mnie wspaniałe. Kocham, kocham, naprawdę kocham. Dziękuję Wam, że jesteście. Życzę Wam cudownego czasu przed świętami i w razie gdybym już niczego nie nagrała przed, to życzę Wam cudownych, pełnej Bożej obecności, pełnych Bożej obecności świąt Wielkiej Nocy. Cudownego przeżywania. Aby ten Bóg, <clears throat> aby ten Jezus Chrystus zmartwychwstały przezwyciężył wszystko w Was, tą ciemność, która tam w Was jest. On zmartwychwstał. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Uwierz w to. Tak. On zmartwychwstał. On jest. Nawet jeśli go nie widzimy, to On też jest. To wiecie, w Komunii Świętej On jest nawet kiedy go wzywamy. My nawet o tym nie wiemy. On może koło nas być, patrzeć na nas, obserwować, widzieć, co robimy. On wie, co myślimy. Tak? Także nie da się ukryć przed Bogiem, przed Jezusem żadnego grzechu. Możemy coś zataić przed ludźmi, ale nie zataimy tego przed Bogiem. Także pamiętaj o tym, że droga do Boga, w ramiona Ojca, do najcudowniejszego miejsca we wszechświecie, do raju, do Królestwa Bożego jest tylko jedna. Jest to droga miłości. Droga bezwarunkowej miłości. Także jeżeli Twoje życie, Twoje uczynki będą właśnie taką drogą bezwarunkowej miłości, to na pewno tam dojdziesz. Życzę Ci tego i także życzę sobie, bo życie jest pełne wyzwań, pełne niespodzianek. A wyzwania czasami mogą nas zaskoczyć.
Wszystkiego jeszcze raz najcudowniejszego. Sprawdzajcie nowości na kanale, na tym kanale i na kanale BeataJaszyk, tam gdzie ja śpiewam. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Mam jeszcze jakiś jeden kanał, ale tam za bardzo nic się nie dzieje. Może kiedyś w przyszłości. Ale jak wpiszecie BeataJaszyk, to się Wam dużo rzeczy może pojawić, tak? Także bardzo Cię proszę, bezwarunkowa miłość. To jest droga do Boga. A. <laughs> Ciao!